Odpocząć i uwalić się do snu, ale gdy otworzę okno, słyszę jeden ryk. Tata za to daje nic. Dlaczego, tato, wciąż katujesz mnie tym disco polo? Co się dzieje? Wciąż katujesz mnie tym disco polo. Co się dzieje? Zamykam tato uszy, bo mnie od tej muzy bolo.
Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Młody młodą pocałuje, nie będzie im szkodzić.
Co wam teraz powia, wypić jedno piwko, dobre jest do zdrowia. Słuchajcie kamraty, wcale nie żartuję, jak se ich na piwko, to se lepiej czuję. Tydzień jaki tydzień, oko mnie bolało, jakże wypił piwko, boleć mnie przestało. Miał jest pod Opola, miał jak tam kuzyna, bo rok piwa nie pił, dzisiaj hopa nie ma. Pijmy piwko, niech smakuje po tym, złoty napój każdy degustuje. Pijmy piwko, mamy nalone wesoło, kompania wszyscy se śpiewamy. Poweźcie na tygo, tydzień po ślubie, za noc kasę popiął, żonka go oszkubie. Ja mam na to sposób.